Nie możesz odzyskać straconego czasu, ale możesz przestać go tracić. Business Concierge wspiera klienta i jego biznes na każde żądanie. Wykonuje żmudne czynności po to, by klient mógł skupić się na rzeczach ważnych, rzeczywistym prowadzeniu biznesu i swoim życiu. Jestem Agata i reprezentuję Business Concierge. Zapraszam na www.businessconcierge.pl. A tymczasem kolejny odcinek z serii Business Concierge. Dzień dobry, witam Państwa ponownie. Dzisiaj z nami pan Mikołaj Duda, doradca podatkowy.
Dzień dobry Państwu.
Pan Mikołaj podzieli się z nami dzisiaj kilkoma sposobami na oszczędność podatkową.
Jeżeli chodzi o różne sposoby oszczędności podatkowych, wielu przedsiębiorców nie zdaje sobie sprawy, że może skorzystać z tak zwanej zryczałtowanej formy opodatkowania. Co do zasady, niemal każda jednoosobowa działalność gospodarcza rozlicza się taką stawką liniową 19% podatku i w takim przypadku podatek jest liczony od zysku przedsiębiorcy. Przedsiębiorca ma oczywiście prawo tutaj zaliczyć różne wydatki do kosztów podatkowych, na przykład pensje pracowników, tutaj zakup również maszyn, urządzeń, samochodów, prawda, paliwo do samochodów i od tak wypracowanego zysku płaci 19% podatek. Natomiast niewielu przedsiębiorców zdaje sobie sprawę z tego, że mogą też wybrać tak zwany ryczałt. Ryczałt polega na tym, że co prawda nie mamy prawa do zaliczenia tych wydatków w koszty podatkowe, natomiast korzystamy z niższej stawki podatku. Zamiast stawki 19% może to być stawka na przykład 15% dla programistów, w zależności od danego zawodu czy sektora biznesu. Na przykład usługi szkoleniowe, usługi edukacyjne korzystają ze stawki 8,5%. Sektor wytwórczy korzysta ze stawki 5%. Tutaj w zależności od sektora są określone bardzo różne stawki. No i co do zasady, jeżeli przypuśćmy jakiś programista jest w stanie zaliczyć dużej ilości wydatków koszty podatkowe, bo już na przykład samochód dawno wymienił, czy powiedzmy nie zatrudnia pracowników, czy również nie ponosi w danej chwili kosztów zakupu oprogramowania czy sprzętu komputerowego, to prawdopodobnie bardziej będzie mu się opłacał ten ryczałt zamiast stawki 19%. Ten ryczałt już funkcjonował w naszym prawie podatkowym od kilku lat, natomiast od początku tego roku znacznie zliberalizowano warunki wejścia w ten tak zwany ryczałt. W zasadzie jedynym warunkiem, który nas pozbawia tego prawa do opodatkowania w formie ryczałtu, jest osiągnięcie przychodów w wysokości większych niż 2 miliony euro, równowartość 2 miliony euro. Także jeżeli przedsiębiorca nie osiąga takich przychodów w ciągu roku, to jak najbardziej może się okazać, że ten ryczałt będzie dla niego bardziej korzystny.
Innym takim sposobem na oszczędności podatkowe w przypadku programistów przede wszystkim będzie tak zwana ulga IP Box. Ulga IP Box jest przyznawana w tej sytuacji, gdy ten programista, pracując dla swojego zleceniodawcy, tworzy autorskie oprogramowanie komputerowe. Jeżeli w ramach swoich usług na rzecz zleceniodawcy tak naprawdę odsprzedaje prawo autorskie do takiego programu komputerowego, to może skorzystać z 5% stawki podatku zamiast 19% podatku. No, w związku z tym dla takiego programisty jest to naprawdę duża oszczędność podatkowa, którą może potem te środki zaoszczędzone może wykorzystać na dalszy rozwój biznesu, prawda? I w zasadzie jedynymi warunkami skorzystania z tej ulgi IP Box jest prowadzenie odpowiedniej ewidencji oraz prowadzenie odpowiednich zmian w umowach ze swoimi kontrahentami. Także jak najbardziej w przypadku większości programistów jest to w zasięgu. To dotyczy również osób, które w trakcie swojej działalności opatentowują różne produkty, wytwarzają patenty, różne prawa ochronne na wzory użytkowe i autorskie tutaj prawa do programu komputerowego. Tak, kolejnym sposobem tutaj na oszczędności podatkowe, który powoli się przebija tutaj do sektora biznesu, ale wciąż bardzo mało przedsiębiorców z tego korzysta, jest ulga na badania i rozwój, tak zwana ulga B plus R. Z tego mogą zarówno korzystać jednoosobowe działalności gospodarcze, jak i duże firmy, czy to prowadzone w formie spółki komandytowej, spółki z o.o., czy spółki jawnej. Od razu jak słyszymy ulga na badania i rozwój, to myślimy, że musimy prowadzić jakieś badania naukowe jak na uniwersytecie. Okazuje się, że nie. Żeby uzyskać oszczędności podatkowe, wystarczy, że ponosimy na przykład wydatki na to, żeby opracować jakąś nową technologię produkcji naszej linii produkcyjnej. Tworzymy jakąś nową recepturę produktu, wprowadzamy jakieś takie twórcze zmiany w naszym produkcie, w jakiejś recepturze, czy na przykład w sposobie zarządzania firmą. I w ramach, wszystkie takie wydatki możemy rozliczyć w ramach tej ulgi na badanie i rozwój. To też to ma dużo większy zasięg niż się po prostu wydaje. No wciąż niewielu przedsiębiorców jest świadomy, że takie wydatki można preferencyjnie rozliczyć. Natomiast to preferencyjne rozliczenie polega na tym, że możemy takie wydatki na rozwój wrzucić w koszty podwójnie. Tak jakby powiedzmy koszt zmian w naszej linii produkcyjnej nie wynosił miliona złotych, tylko 2 milionów złotych. No i dzięki czemu po prostu oszczędzamy na podatku, czy to do podatku dochodowym od osób prawnych CIT, czy podatku dochodowym od osób fizycznych, czyli podatek PIT.
A czy jest jakaś weryfikacja odnośnie tego, czy działanie, które podejmujemy, to twórcze działanie kwalifikuje się do ulgi?
Oczywiście jest taka procedura, także przed skorzystaniem z ulgi oczywiście zachęcam do tutaj skorzystania z porady specjalisty. Tutaj organy podatkowe też mogą weryfikować, prawda, czy te nasze wydatki faktycznie miały charakter tych działań rozwojowych, prawda, i powinniśmy też zadbać o należytą dokumentację, także powinniśmy Pokazać, że faktycznie te nasze wydatki, które poczyniliśmy, przyczyniły się do jakiegoś rozwoju naszej firmy, opracowania na przykład nowych rodzajów produktów, czy jakichś nowych rozwiązań technologicznych.
Rozumiem. Omówiliśmy trzy bardzo ciekawe sposoby na oszczędzanie w podatkach. Chciałabym Pana jeszcze zapytać, co to jest Nowy Ład?
Nowy Ład czy Polski Ład, w zależności jak to nazywamy, są to plany rządowe związane z kompletną przebudową w zasadzie systemu podatkowego w Polsce. Zmiany, o których mówimy, mają zacząć obowiązywać od 1 stycznia 2022 roku, z tym, że nie jest nam znany ostatecznie kształt tych rozwiązań, ponieważ cały czas opieramy się na zamierzeniach rządowych, na prezentacjach, na doniesieniach medialnych, natomiast wciąż nie ma projektów ustaw, na podstawie których mógłbym Pani teraz powiedzieć konkretnie, co się dla danego Kowalskiego, tak, czy jakiejś spółki A zmieni. Sztandarową cechą tego Polskiego Ładu ma być podniesienie składki zdrowotnej. Obecnie każdy przedsiębiorca płaci składkę zdrowotną w wysokości zryczałtowanej, około 400 zł. Mało tego, to 400 zł prawie w całości może być zaliczone na poczet podatku. To też jeżeli przedsiębiorca uzyskuje na bieżąco zysk, to nawet w zasadzie ekonomicznie tej składki zdrowotnej nie jest w stanie odczuć. W związku ze zmianami planowane jest wprowadzenie składki zdrowotnej w wysokości 9% od dochodu, czy też zysku przedsiębiorcy. No, w związku z czym łatwo policzyć, że jeżeli przedsiębiorstwa w ciągu roku podatkowego osiąga na przykład 1 000 000 złotych zysku, dodatkowo jego obciążeniem podatkowym będzie jeszcze 90 tysięcy takiej składki zdrowotnej. No to też, jeżeli faktycznie te zmiany wejdą w życie, to warto się zastanowić nad jakąś być może inną formą prowadzenia biznesu w taki sposób, żeby jednak na tych podatkach zaoszczędzić, bo po prostu może się okazać, że jakieś inne, oczywiście całkowicie legalne formy zmiany działalności czy formy prowadzenia biznesu po prostu pozwolą nam posiadać więcej środków, tak, na rozwój i na prowadzenie firmy. Jedną z takich metod, która pozwoli być może na zaoszczędzenie podatku w przyszłości, jest tak zwany estoński CIT. Ten estoński CIT funkcjonuje już od 1 stycznia tego roku, natomiast z uwagi na to, że ta nowa metoda rozliczenia podatkowego oparta na podatku estońskim jest obwarowana szeregiem restrykcji i obostrzeń, które nie pozwalają większości spółkom korzystać z tego podatku, na tę chwilę jest mało popularna. Dodam jeszcze, że tutaj formę rozliczenia podatku estońskiego może wybrać tylko spółka z o.o. Od przyszłego roku ma to się rozszerzyć też o spółki komandytowe i spółki komandytowe akcyjne.
Teraz planowane jest duże zniesienie tych różnych obostrzeń i restrykcji związanych ze stosowaniem tego estońskiego CIT-u i praktycznie każda spółka z o.o. Będzie w stanie tutaj skorzystać z takiej nowej formy rozliczenia, która opiera się na tym, że jak do tej pory spółka z o.o. W pierwszej kolejności musi odprowadzić podatek CIT od swojego zysku w wysokości 19% lub 9%, a następnie wypłata zysku na rzecz właściciela jest opodatkowana podatkiem od dywidendy. Tak, przechodząc na ten estoński CIT, spółka taka powiedzmy estońska nie płaci podatku CIT tak długo, jak nie zdecyduje się o wypłacie zysku na rzecz właścicieli. Także można powiedzieć, że ta ulga podatkowa polega na tym, że odraczamy sobie ten podatek, tak żeby na przykład te środki, które na bieżąco wpływają do firmy, w jak największej części były reinwestowane, prawda, na prowadzenie działalności, na rozwijanie biznesu i dopiero gdy nas to jakoś zadowoli, już osiągnięty stan rzeczy, prawda, i za inwestycje, możemy zdecydować o wypłacie zysku. No i wtedy niestety już musimy odprowadzić ten podatek zarówno CIT, jak i podatek od dywidendy. Natomiast ciekawością w tym estońskim CIT-cie jest to, że ustawodawca premiuje określony pułap wydatków inwestycyjnych w firmie. Mianowicie jeżeli poświęcimy w czasie tutaj przejścia na ten estoński CIT odpowiedni poziom wydatków na inwestycje, to wtedy zapłacimy jeszcze niższy podatek, niż byśmy normalnie zapłacili. Ten podatek nominalnie może spać o 5 punktów procentowych, czyli na przykład zamiast 19% stawki CIT zapłacimy 14% stawkę CIT. Przedsiębiorcy powinni się zastanowić tutaj nad różnymi formami rozliczeń, które całkowicie legalnie po prostu mogą spowodować, że pozwoli to nam na jakieś pewne oszczędności podatkowe, tak i na zgromadzenie więcej środków na prowadzenie biznesu i rozwój.
Rozumiem. Bardzo Panu dziękuję. Do zobaczenia niebawem.